Dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszej 5-minutówce dotyczącej konfiguracyjnej analizy częstości. Konfiguracyjna analiza częstości jest to narzędzie do analizy wielowymiarowych tabel klasyfikacyjnych. Pozwala ona wyszukiwać pewne wzorce bądź nietypowe konfiguracje danych kategorialnych. Odpowiada na pytanie, czy w badanym zjawisku istnieją pewne wzorce kategorii zmiennych występujących częściej bądź rzadziej, niż byśmy oczekiwali w sytuacji, gdyby te zdarzenia były całkowicie niezależne od siebie. Gdyby te konfiguracje występowały częściej, wtedy mielibyśmy do czynienia z typem, gdyby występowały rzadziej, wtedy mamy do czynienia z antytypem. Przykładowe korzyści zastosowania tej analizy. Pozwala ona m.in. na wykrywanie wzorców i anomalii, umożliwia identyfikację nietypowych kombinacji danych, które mogą wskazywać na istotne trendy lub potrzeby interwencji. Ulepszona interpretacja danych kategorialnych poprawia zrozumienie i analizę danych podzielonych na kategorie, ułatwiając wykrywanie zależności między grupami. Wsparcie w podejmowaniu decyzji, dostarcza kluczowe informacje, które pomagają w podejmowaniu trafnych i skutecznych decyzji strategicznych. Aktywne zarządzanie zasobami, pomaga w alokacji zasobów tam, gdzie są najbardziej potrzebne, dzięki dokładniejszemu zrozumieniu wzorców zachowań i potrzeb. Optymalizacja kampanii marketingowych i edukacyjnych umożliwia dopasowanie treści i kanałów komunikacji do specyficznych grup odbiorców, co zwiększa efektywność działań. Zrozumienie złożonych danych ułatwia analizę danych z wielu źródeł i zmiennych, odkrywając złożone interakcje i wpływy, które mogą być niewidoczne w prostych analizach. Jest jeszcze bardzo wiele, dużo różnych korzyści z różnych zastosowań tego narzędzia. Warto tutaj zastanowić się, czy mogłoby być ono potrzebne u Państwa w danych, ale żeby lepiej zasady tego narzędzia zrozumieć i interpretację, przejdziemy sobie do przykładu. W tym przykładzie będziemy chcieli znaleźć sobie pewne tutaj tendencje, pewne wzorce wśród trzech takich zmiennych. Aktywność fizyczna. Mamy tutaj aktywność niską oraz wysoką. Grupę wiekową. Badaliśmy osoby pomiędzy 20 a 40 rokiem życia, tutaj poniżej 20 roku życia bądź powyżej 40.
Oraz czy dane osoby prowadziły zdrowy tryb życia, czy nie, czyli tak albo nie. Ogólnie na wstępie tylko powiem, że te dane, którymi tutaj dysponujemy, to są dane wygenerowane sztucznie. Prosiłbym tutaj nie przekładać wniosków z tych danych na życie, na rzeczywistość, żeby nie wyciągać tutaj żadnych merytorycznych wniosków. Zostały one tylko wygenerowane, by pokazać Państwu, jak się wykonuje taką analizę oraz przeprowadza interpretację wyników. Czyli tak, przejdźmy teraz do karty zestaw plus, analizy dodatkowe i konfiguracyjna analiza częstości. Wybieramy zmienne, zaznaczmy sobie wszystkie zmienne. Nasze zmienne mają postać danych surowych, więc zostawiamy tutaj ten danych. Najczęściej wykorzystywanym testem jest tutaj test chi kwadrat. Ma on zastosowanie dla większości tutaj sytuacji, więc to zostawimy. Poziom istotności alfa na poziomie 5%, czyli dajemy sobie 5% szans popełnienia błędu pierwszego rodzaju. W przypadku, gdy analizujemy większą liczbę zmiennych, warto tutaj dodać poprawkę Bonferroniego. Jest to poprawka na wielokrotne testowanie. I klikamy OK. Otrzymujemy wyniki i te wyniki są następujące. Patrzymy na typy i antytypy. Czyli mamy tutaj dwa typy oraz dwa antytypy. Typy to, tak jak wspominałem, są sytuacje, gdzie te nasze obserwowane liczebności danej konfiguracji są statystycznie istotnie większe niż te, które byśmy oczekiwali, gdyby te zdarzenia były niezależne od siebie. Czyli mamy tutaj na przykład typ, że osoby poniżej 20 roku życia z niską aktywnością fizyczną zazwyczaj nie prowadzą zdrowego trybu życia. Takich obserwacji naszych danych jest 40. Gdyby te trzy zmienne były całkowicie niezależne od siebie, wówczas spodziewalibyśmy się, że tych obserwacji będzie 20. Czyli tych naszych obserwowanych tutaj liczebności konfiguracji jest więcej niż oczekiwanych. Ta różnica jest istotna statystycznie, więc mamy do czynienia z antytypem. Tutaj kolejny taki antytyp, który sobie popatrzymy, mamy, że osoby z wysoką aktywnością fizyczną pomiędzy 20 a 40 lat nie prowadzą zdrowego trybu życia, czyli to jest sytuacja, która występuje rzadziej, niż byśmy się tego spodziewali. Obserwujemy 5 takich sytuacji, oczekiwalibyśmy, że będzie ich 20. Czyli mamy tutaj do czynienia z antytypem. No akurat w naszym zbiorze danych Utworzyły nam się dwie takie pary, czyli typ, antytyp. Tutaj mamy typ, że z niską aktywnością fizyczną, poniżej 20 lat nie prowadzą zdrowego życia i analogicznie mamy, że antytypem jest, że prowadzą. I tutaj osoby z niską aktywnością fizyczną poniżej 20 roku życia zazwyczaj prowadzą niezdrowy tryb życia oraz osoby z wysoką aktywnością fizyczną pomiędzy 20 a 40 lat zazwyczaj prowadzą zdrowy tryb życia. Czyli pewne jakieś tutaj konfiguracje, pewne prawidłowości w tych danych jesteśmy w stanie zaobserwować. Pozostałe konfiguracje wyszły nam, że są mniej istotne statystycznie, czyli tutaj nic ciekawego nie obserwujemy. I to właściwie tyle odnośnie tego narzędzia. Jest to bardzo proste narzędzie, które akurat w tym wypadku są to dosyć takie oczywiste, można by rzec trochę trywialne tutaj sytuacje, ale bardzo często zdarzają nam się, że pojawiają się bardzo ciekawe typy i antytypy różnych konfiguracji danych. To również pozwala nam na tutaj w łatwiejszy sposób znaleźć, zinterpretować takie konfiguracje, które właśnie jakoś wpływają na tą istotność statystyczną. Na przykład jak chi kwadrat wyjdzie nam istotny statystyczny i mamy jakiś problem z tutaj interpretacją wyników tabeli wielodzielczej, wtedy warto sobie taką konfiguracyjną analizę częstości wykonać. I na koniec chciałbym też Państwa zaprosić na inne tutaj szkolenia, czyli na przykład na statystykę kurs podstawowy, na analizę danych ankietowych, zarówno kurs podstawowy, jak i zaawansowany, analizy wielowymiarowe, metody statystyczne w badaniach społecznych, statystyka w medycynie, analizę danych jakościowych, bądź jakieś inne kursy, które można sobie tutaj sprawdzić na naszej stronie. Dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę.